Hej! My jesteśmy Małe Tutu i dzisiaj mamy czwarty odcineczek z naszej serii i widzowie, słuchajcie, ja, ja oddaję głos Liki właśnie, bo ona ma wam coś ważnego do powiedzenia. Słuchajcie, widzowie, my pojecha- pojedziemy zaraz na wakacje, tak, na wakacje, widzowie. Będziemy zwiedzać różne, przeróżne miejsca, bo my aktualnie jesteśmy w, uwaga, uwaga, Pinki powie, w Australii, tak. Oh my god, ale będziemy zwiedzać dużo różnych miejsc, co nie, yy, dziewczyny? No tak, tak, mhm. A słuchajcie, bo my się trochę boimy, żeby po prostu, żebyśmy zdążyli y, nagrać ten filmik, bo słuchajcie, patrzcie na to. Tam normalnie chmurzy się strasznie. I Niki, dopowiedz, chyba będzie pompa. Mhm. Więc masakra, musimy szybko to nagrać i widzowie, uciekamy do cieplutkiego autka, bo my tam po prostu sobie nocujemy dzisiaj. No i co, przechodzimy już do filmiku. Aha, widzowie, i już słuchajcie, yy, bo my jak to yy, już jesteśmy po tym filmiku, bo my już go nagraliśmy, no to yy, słuchajcie, jest piątego maja, a wy zobaczycie po prostu yy, dni, yy, które no nie są piątym majem, tylko wcześniej. pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ojeju, słuchajcie, zaczęła się majówka. Co my będziemy robić, bo mamy odpoczynek od szkoły, ale tak, to co my będziemy robić? No nie wiem, ja nie wiem. Ja ogólnie lubię chodzić do szkoły, ale w ogóle mam pomysł. Powiedzmy sobie, jaki przedmiot w szkole najbardziej lubimy, a którego nienawidzimy albo nie lubimy. Dobra, ja jestem za. To może Niki zacznie. Okej, no więc tak, ja najbardziej lubię y, język polski i chemię. A nienawidzę fizyki, ona jest okropna. Ja, słuchajcie, najbardziej lubię geografię i biologię. No i w czwartej klasie jak byłem jeszcze to, znaczy jak byłam to y, przyrodę, a nienawidzę informatyki, widzowie, słuchajcie, tak, y, informatyki. Nie wyglądam na taką, ale nienawidzę jej. Ja, słuchajcie, najbardziej lubię matematykę i muzykę, a nie lubię plastyki. Ja, widzowie, najbardziej lubię geografię i matematykę, a nie lubię W F-u. Ja najbardziej lubię W F, plastykę i muzykę, a nienawidzę informatyki. Aha, no i byłabym zapomniała jeszcze informatyki. Znaczy, nie, nie, naj, najbardziej nienawidzę z przedmiotów szkolnych informatyki i matematyki.
drugiego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. Pośpiewajmy piosenkę. La, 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 zwierzątka tutu, najlepsze tutu, zwierzątka tutu, lubią się, lubią się. W szkole bardzo lubimy się i na co dzień też lubimy się, ale nie lubimy niedobrych i niemiłych dzieci. Ale wszyscy inni są fajni. Pum, pum. Hehe, aż nam się y, ten y, zrymowało. O tak, zrymowało nam się. Ale to, co jest w tej piosence, to to jest bardzo mądre, widzowie, więc zapamiętajcie. Jeśli chcecie się z nami przyjaźnić, to my nie przyjmujemy niemiłych dzieci. Mhm. Albo tych, którzy po prostu kogoś krzywdzą w szkole lub się znęcają, no to to tym bardziej. To takiego kogoś to my w ogóle nie tolerujemy ani nie bierzemy pod uwagę do naszej przyjaźni. O tak, tak. Chyba że się zmieni i przeprosi tamtą osobę, to wtedy tak. Mhm, tak, ja też się zgadzam. Mhm, ja też. trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. Słuchajcie, dwa dni siedzimy już w domu. Czy my możemy w końcu gdzieś pojechać na jakąś wycieczkę? No pewnie, że tak. Oczywiście, że możemy. Co nie, Niki? No pewnie, że tak. Ja się też zgadzam. No i ja też oczywiście. No więc co? Słuchajcie, widzowie. Jedziemy, tylko najpierw zrobimy coś takiego. trzy, dwa, jeden. O! Mówiliśmy, że pójdzie szybko i łatwo. No właśnie, wiedziałam, że teleportacja zawsze pomoże i zawsze jest szybko. No tak, tak. Słuchajcie, widzowie i zwierzątka tutu, moi kochani przyjaciele. I, i wy, i wy jesteście moimi przyjaciółmi, żeby nie było. Słuchajcie, no bo... No przeteleportowaliśmy się tutaj, ale ja bym poszła jeszcze na jakąś wycieczkę, no. No, ja też bym poszła na jakąś wycieczkę. Ja też. No, ja też bym poszedł. Ja też bym poszła, ja Niki. No więc trzy, dwa, jeden, teleportacja. trzy, dwa, jeden. O! Dobra, już jesteśmy yy, w kolejnym miejscu. Chyba jutro będziemy <laughs> leniuchować, słuchajcie. No tak. Dwa dni leniuchowaliśmy. Dwa dni. No wiem, a ten akurat jest aktywny. O, ja cię kręcę, kręcę, kręcę. Już szóstego jest szkoła, matko. No wiem. Nie mogę się doczekać matematyki. Ach, matematyki, naprawdę, Kitty. Mhm, naprawdę. A ja to, ja już sama nie wiem. No ja też nie wiem. I sorki, że widzicie nas tak krzywo jakby, ale no to już nie mamy jak na to poradzić. A teraz słuchajcie widzowie, będziemy się z wami żegnać. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie miło i pozytywnie. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!
Nie widzicie nas pewnie? Poczekajcie. Już, już będziecie nas widzieć. O, proszę bardzo. Pa, pa! Wyczekujcie kolejnego odcinka jutro, bo pamiętajcie, że mam daily, widzowie. Pa, pa!